Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dziś będzie wierszyk pana Jana Brzechwy zatytułowany Chrząszcz. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Wół go pyta: panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca. Każda praca się opłaca. A cóż za to pan dostaje? Też pytanie. Wszystkie gaje, wszystkie trzciny po wsze czasy, łąki, pola oraz lasy, nawet rzeczki, nawet zdroje, wszystko to jest właśnie moje. Wół pomyślał, znakomicie, też rozpocznę takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczeć pod stodołą. Powolemu, tęgim basem. A tu Maciek szedł tymczasem. Jak nie wrzaśnie? Co to znaczy? Czemu to się wół próżniaczy? Jak to? Czyż ja nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego, jazda w pole. I dał taką mu robotę, że się wół oblewał potem. Po robocie pobiegł w gąszcze. Już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza w trzcinie, bo chrząszcz właśnie brzęczał w pszczynie. A ja się z wami już żegnam i życzę wam kolorowych snów. Pa, pa! Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.